O, co to za gra?
Nazywa się Śmieciobranie. Masz pięć żyć, by dotrzeć do śmieciowego zamku i pokonać w nim śmieciowego króla.
O, to rozumiem!
Już, już prawie. Usiłuję się przebić od tygodni.
Wow, jakie genialne śmieci! Teraz ja, teraz ja!
O, niestety, Hen.
Czemu? Nie mam żadnych glutów na palcach.
Nie o to biega. Dotarłem do ostatniego poziomu i zostało mi tylko jedno życie. Nie mogę teraz ryzykować, ale jak skończę ten poziom, będziesz mogła sobie pograć.
O, pogram parę minutek i wrócę dokładnie w miejsce, w którym Hirek ją zostawił. I on się nawet nie kapnie. Zrzut śmieci poniżej. E, poproszę. O nie, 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 nie. Powrót na start? O, jeśli wrócę do śmieciowego zamku, to się nie kapnie, że grałam w jego grę. Ale sama nie dam rady, pomożecie mi!
O, Rajusiu! Hirek! Znalazłam tonę bilonu na dnie portmonetki. Masakra! Skoczymy sobie potańczyć do salonu gier i żarełka?
Honiu, już to omawialiśmy. Jesteś pewna, że to pieniążki?
Tak.
W takim razie doceniam, ale już mam inne plany. Może innym razem.
Eee. Hirku, zabójczy news.
A!
Otworzyli nowy escape room. Ucieknij zombie.
<gasps> Ekstra wiadomość! Musimy kiedyś skoczyć!
Skoczymy z marszu. Pierwsze dwadzieścia osób wchodzi za friko.
Za friko? Miałem wprawdzie dokończyć grę, ale jak tu się oprzeć darmowej ucieczce przed zombie? Idziemy!
I tak się to robi.
Haha, dzięki siostry. Dobra, hela, hala, to do dzieła! Tam! No dobra, siostry. Został jeszcze jeden poziom, żeby dostać się do śmieciowego zamku.
Zgodnie z moimi obliczeniami masz minimum pół godziny, nim Hirek dotrze do domu.
O nie! Właśnie wracają!
Co? Jak?
Hirek dał zombie wycisk w tym escape roomie. Skończyli pół godziny przed czasem.
Przetrwałem apokalipsę.
A, potrzebuję więcej czasu!
Zajmę się tym.
Dosłownie już lecę.
Hmm?
Jej, to ci niespodzianka, że was spotykam. Wskakujcie, podrzucę was do domu.
Nie trzeba, już prawie jesteśmy.
O, ale musicie być strasznie zmęczeni po tym escape room. Chodźcie!
Zgon, ledwo żywi.
Ha.
Dzięki, Haniu.
Hen, kończ już ten poziom piorunem. Hirek już nadciąga.
Ta gra jest nie do przejścia. Teraz rozumiem, czemu Hirkowi tak długo zajęło dotarcie do śmieciowego zamku. Kosz na śmieci. To na pewno koniec. Nie, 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 nie.
Game over. Chcesz kontynuować?
To było ostatnie życie. Uhuhu.
Ratuj się!
Cześć, Hen. Co porabiasz?
Eee, zawaliłam!
<gasps> Co się stało?
Chciałam sobie chwilkę pograć w twoją grę, ale straciłam ci ostatnie życie.
O nie, Hen! Dotarcie do najwyższego poziomu zajęło mi dwa tygodnie! O, nie do wiary, że mi to zrobiłaś!
Przepraszam. Cały dzień usiłuję znów dotrzeć do śmieciowego zamku. Nawet Hala i Hela pomagały. <laughs> Ale zginęłam tuż przed samym końcem. Mogę coś zrobić, żeby ci wynagrodzić?
Nie! Ach, po prostu zostaw mnie w spokoju. Mam dużo do nadrobienia.
Hejka! Sorki, że przeszkadzam. Chciałam tylko powiedzieć, że odwaliłam za ciebie zmywanie i zrobiłam ci przekąski. Z twoim ulubionym koktajlem, wiśniowa bonanza i z tymi krakersami, co tak śmierdzą.
O, dzięki. Och, ten poziom jest morderczy.
No, ale jeśli zsynchronizujesz się z muzą, to unikniesz dziur.
Czekaj, serio? Hej, masz jeszcze jakieś patenty?
No, przyswoiłam masę zanim... No wiesz, zepsułam ci zabawę.
Pomożesz mi w grze?
Jesteś pewien? Po tym wszystkim, co ci zrobiłam?
Tak, widzę, że naprawdę żałujesz. Hen, jak skończymy moją grę, może wspólnie rozegramy twoją partyjkę.
Jesteś kochany! <laughs> Harmidomscy wygrywają!